Cześć, nazywam się IzitapP, witam was w kolejnym odcinku z mapki przygodowej Cztery Królestwa. Idziemy zbadać to dziwne pomieszczenie. Znaczy, nie wiem, dziwne drzewo. Tak powiem. Dobra, co my tu mamy? Jakaś notatka. Wielkie drzewo. I bardzo dziwne dźwięki. To chyba pigmeny. Pigmeni. Wielkie drzewo, dobra, przeczytajmy. Zainteresowała cię ta budowla. Zanim zetniesz to drzewo, wiedz, że jest w nim mob spawner. O proszę. Będzie tworzył świnie, jeśli postawisz go na ziemi. Myślę, że jest stworzony przez zombie pigmeny. Cóż, wydłub sobie wejście i wchódź. Dobra. Sprawdźmy. Szkoda, że nie mam siekiery. Są i zombie pigmeny. I jest i zombiak. Mogę się założyć. Coś tam słyszałem. Gin tam. O, fuck, jednak wyszedł. Ale prawie mi się udało ich nie wypuścić. O, fuck. Jeszcze zombiak biegnie. I zrobiło się aż tak ciemno, że się nie pali. I będę miał nawet jeszcze trochę złota. O, fuck, jeszcze jeden. O, fuck, tu jest spawner ich. Jest, nie atakuje mnie. O, tak myślałem. Zbiorę sobie to. Płotki, aha, mówiłem już po co mi płotki, dobra. Już nawet mogę sobie ogrodzić ten mob spawner. Ale z tym pójdę do... no, do fortecy? Czy tam królestwa. Dobra, wracamy. Mam nadzieję, że mi nic nie zje po drodze. Fuck, już mi chce coś zjeść. Odejdź! Ucieknę mu? Chyba nie. Odejdź! Mówię coś. Fuck, no aby mnie tylko nie zabił, no. Fuck, zginę. Uff, dobra, nie strzela. O, fuck. Kurczak. Już myślałem, że tam coś jest.
Już myślałem... Miałem nadzieję, że mnie bić nie będzie, ale jednak. Owca. Jajko. Szkielet. <laughs> Gdzie jest mój dom? On powinien być gdzieś tu niedaleko. Tutaj jest to, więc on jest po drugiej stronie. Może ja sobie przejdę drzewami? Dobra. Nie dam rady drzewami przejść. Biegiem. Huh, creeper. Fuck, gdzie jest mój dom? Ja chcę do łóżka, jest. Biegnij. I jesteśmy w domu. Spać. Huh. Dobra, co ja miałem zrobić? Co miałem zrobić? Co miałem zrobić? Co miałem zrobić? Na pewno schować te diamenty. A może byśmy tak poszli na zombiaki? Aha, wiem, co miałem zrobić. Ale pójdziemy dzisiaj na zombiaki. To zaraz zrobię, to schować, to założyć później. Żelaza, no trochę mam. To. Dobra. <clears throat> Zrobimy sobie na szybkości farmę świnek. O, tak. Dobra. Aby nie wyskoczyły. Wskoczyć już sobie może co chce. Świnek i tak nie zaatakuje. Nic. Tadam. Jeszcze tylko furtkę. Drewno, patyki. Dirt. Deski, patyków nie mam. Nie widzę. Dobra, i tak. I mamy furtkę. Czy tam bramę? Dobra. Coś mało się tych świnek spawni. Tak. Co jest? Przecież ich było... A, tu jest już 9, dobra. Niech się to przetopi do końca.
Ja sobie przygotuję może ekwipunek. Jeszcze to, o to, tak. Diamentowy mieczyk, żelazny też się weźmie, chociaż już się kończy, to zostawię. Tego zostawię, tego wezmę, tak, tak, dirt. To. Chest plate. Dobra. To zostawię. Wezmę sobie może, chociaż to idę do zombiaków, to zaraz będę miał mięso. W razie czego jakby się to skończyło. Tyle? Więcej pochodni. Nie, potrzebuję więcej. Gdzie te deski? Dobra. Idziemy na zombiaki. Będzie trochę płynięcia, coś mi się wydaje. Fuck. Na szczęście mnie nie zabił. Dobra, przeczytajmy. Odległa wyspa. To chyba jakiś stary port, chociaż tak nie wygląda. Nie wiem, ile lat temu ktoś tutaj mieszkał. To musiało być dawno temu, sądząc po wyglądzie tego portu. Mimo wszystko jest w nim kilka łódek. Niedaleko stąd jest wyspa, na której prawdopodobnie omieszkała się jedna z wiosek, zombie. To ją na początku wyeliminuj. Kiedy sam będziesz miał już wioskę i odpowiednie wyposażenie, to bierz łódkę i płyń prosto. Popłynę już, nie chce mi się teraz jej kończyć, rozwalmy tych zombiaków. Dokładnie na wprost od tego portu jest ta osada. Porada, uwaga, płyń na wprost od tej tabliczki, nie od wejścia portu. Możesz płynąć naprawdę długo, ale kiedy zobaczysz pierwszą górę, to tam jest ta wioska. Dobra. Łódkę może wezmę tą. Szybciej. No dawaj, dawaj. Nie tak będzie szybciej. Dobra. Na wprost od tabliczki skręcaj. To pewnie po tym dziwnym śladzie tutaj. Nie wiem. Aha. Chyba wiem, po czym to jest ślad. Czego ona nie chce skręcać? Wąwóz.
Tam jest dziwne zapadnięcie. Co ona tak dziwnie działa, ta łódka, no? No, tutaj chyba była jakaś ścieżka, bo ten prąd ciemniejszy to jest... To znaczy, że płynie chyba. Tak mi się wydaje. O, tutaj się skończyło. Większa góra? Chyba o to chodzi. Raczej tak. Gdzie ta osada? Wcale to nie było. O, tam! Trzeba się pierwsze na nią jakoś wspiąć. Naprawdę duża góra. Którędyk? Chyba jakoś od tyłu spróbuję. Dziwnie to zabrzmiało. <laughs> Teraz tutaj. O, dobra. Fajny poza tym teren. Chyba jednak pójdę od przodu. Kurde no. Szkoda, że nie wziąłem łopaty, mogłem sobie wziąć, no. Może z tej strony? Fuck, <laughs> jeszcze tylko niżej zszedłem. O, tam chyba coś będzie ciekawszego. No. Prawie. Dobra, ale tędy już sobie chyba jakoś poradzę. Jeszcze trochę dirta jakbym zebrał. Fuck, prawie spadłem. Dobra, szybciej będzie chyba zebrać kamień. Złaź stąd. Dobrze. Zabiła się. Gdzieś tutaj są świnie. A, bo to już ten... Powierzchnia. Szczyt znaczy. Fuck. Dobra, tędy już mi się chyba uda. W miarę bezpiecznie wejść. Fajnie wygląda ta forteca. Pająków jest dużo brzydsza. Chociaż ciekawe, jak jest w środku. Wow, wow, wow! Ej, to nie miała być forteca pająków. I pająki miały niby w dzień nie atakować.
Zombie flina. O, fuck! Fuck, nie zamknąłem! Dobra, i pamiętam tyle, że mam je rozwalić. Ale może pierwsze wyeliminuję te pomieszczenia. Wooden axe. A cóż to? Narzędzia. O, łódka. Przyda się. Tam swoją rozwaliłem w końcu. Spawner. Węgiel. Miski. Drzwi. Drzwi mi się nie przydadzą. No nie no, tutaj też. Kurde. Dużo ich tu. Ma melony, proszę bardzo. O, fuck. A tutaj jak na złość się dwa zrespiły, no. Miecze, o proszę. Tych drewnianych już nawet nie będę brał. Ale głośne są. O, tam coś jest. Nice. Ale zszedłbym tam w dół jeszcze. Ma łopatę, prawda? Prawda. O fuck, zombie. <laughs> O fuck, coś jest! Co to ma być? Słyszałem otwieranie drzwi. Fuck. Dobrze, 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 gincie, gincie. Z chęcią bym to spalił wszystko. Nie za blisko, panowie. Co one tam robią? Jak one otwierają te drzwi? Dobra. Nie chce mi się trochę ich rozwalać, przecież to tyle mi zajmie. Jak one mogą otwierać drzwi? Co tu jest, jakiś Herobrine? Aha, już wiem, jak mogą otwierać drzwi. Te drzwi są żelazne. I coś mi się zdaje, że one tam muszą siedzieć, żebym ja tam mógł wejść. I mam wejść centralnie do nich. Sypialnia. O, fuck. O, będę miał łóżka do domków. Zaraz nie będę miał miejsca w ekwipunku. Chodźcie do mnie, podejdźcie. Nie no dobra, przecież ja tu mogę klocki rozwalać. No co ja się boję.
Fuck, no nie dacie mi rozwalić nawet tego. Mam siekierę. Bardzo dobrze. O, kwiatka posadzę. On mi się na pewno nie przyda. I znowu mam pytanie. Ile ja już nagrywam? W pizdu. Coś tu jeszcze jęczy. Dookoła. O, diamencik. Ale cały czas coś jeszcze jęczy. O, kompas. O, fuck, już wiem, gdzie jęczył. Ty, ja tu jeszcze nie sprawdzałem. Oni chyba tutaj jęczą. Niestety nie tylko tutaj jęczą. Pusta, bez jaj. Dobra, oni tu wszędzie dookoła są nawet. Dobra, ale powiem wam tyle, że nie chce mi się tego wszystkiego rozwalać, przecież ich tu jest 20. Że to mi tyle zajmie. Nie wiem, ja uznaję, że to już jest oczyszczona wioska. Nie wiem, <clears throat> co... Nie wiem, jakie zdanie ma twórca tej mapy. Ale sorry, ja tego nie będę rozwalał. Tego jest za dużo, naprawdę. Dobra, oni coś tu, gdzieś tu jeszcze wychodzą. Ale to chyba nic dziwnego, bo przecież jest noc. W końcu. Fuck, nie zamknąłem go. Coś tu jeszcze siedzi. Koniec. Koniec. To będzie koniec odcinka, ja sobie już poza wizją wrócę i wezmę te przedmioty. Komentujcie, subskrybujcie i łapka w górę, na razie.